75 dzieci przebadali lekarze z Fundacji Ronalda McDonalda w środę w Goleniowie. Tyle samo pacjentów w wieku od 9 miesięcy do 6 lat przebadali w czwartek. Kilka dni trwały zapisy. Badanie zajmuje około 10 minut.
Jeśli lekarz coś tam każe zrobić, tak, jakieś USG, no to tylko prywatnie.
Mhm. Jak było na badaniu? Fajnie było? Bolało, nie bolało? Fajny pan doktor?
Fajnie? Zuzia. Chyba się zawstydziła.
Badania USG odbywają się w specjalnym busie fundacji, który zaparkował przed Urzędem Gminy.
Badamy dzieci, dziewczynki, jamę brzuszną oraz szyję, czyli tarczycę, węzły chłonne, ślinianki. U chłopców poza tymi dwoma badaniami jeszcze dochodzi USG jąder.
Badania dotyczą przede wszystkim zmian nowotworowych. Opłaciła je gmina Goleniów. Kosztowały łącznie 10 tysięcy złotych. Bus z radiologami i sprzętem przyjedzie do Goleniowa również w przyszłym roku. Wtedy badania potrwają około 3-4 dni.
W dużych ośrodkach, dużych szpitalach klinicznych, dziecięcych jest większy dostęp, aczkolwiek też kolejki są wielomiesięczne na badania USG. Ze skierowaniem. Tutaj nie trzeba żadnego skierowania, nie, po prostu są zapisy na badania.
W ubiegłym roku Fundacja Ronalda McDonalda przebadała w Polsce około 6,5 tysiąca dzieci.